Przypadkiem jakieś trytytki albo czegoś, kurde, kawałek, albo kawałek sznurka jakiegokolwiek, może będę...
O,
Super!
Najwyżej wierzę, tam
A, to wy nie jedziecie za nami. Wy sobie jedźcie, jedźcie tam, żeby nasze sobie wyprzedzać i robić zdjęcia. Dobra? Halo, halo! Halo!
Pozdrawiamy naszych dobrych przyjaciół, pomocników Świętego Mikołaja i zapraszamy serdecznie od godziny czternastej trzydzieści do Jaśminy. Zapraszamy, zapraszamy.
No takiego dopieszczenia tego wszystkiego. No idą dzieci. O tu, o, widzisz? No. A. No to co, jechać za nimi, czy jak? Co zaproponujesz?
Wejdź na Facebooka, na nazwisko.
Jedzie Mikołaj. Nie, no to może cofamy się. A tam Mikołajowi zrób pojedzie.
I teraz tak, Mikołaj! Wszyscy brrr. I oni objadą ten rynek jeszcze.
Witajcie, witajcie moi drodzy, godzina odpowiednia, aby przywitać w Jaśle naszego wyjątkowego gościa, jakim jest oczywiście święty Mikołaj. Moi mili, wypatrujcie już naszego wyjątkowego gościa, bo za chwileczkę będzie tutaj razem z nami, więc moi drodzy, przydałoby się pięknymi, głośnymi brawami przywitać naszego wyjątkowego gościa, oczywiście świętego Mikołaja, którego witamy serdecznie, pozdrawiamy moi mili. Mikołaj jechał, jechał i dojechał. Wszyscy czekali, zarówno i ci najmłodsi, i ci nieco więksi. No słuchajcie, stało się, stało się mimo braku śniegu, święty Mikołaj do nas przyjechał i kochani, właśnie w tym momencie raz jeszcze poprosimy o piękne, głośne brawa dla naszego wyjątkowego gościa, który jest już obecny. Święty uśmiechnięty przywita się z tymi wszystkimi, którzy właśnie dzisiaj do tego e, parku miejskiego w Jaśle przywędrowali.
No i za chwilę.
Witamy Was bardzo gorąco, witamy Was serdecznie, moi mili. Mamy nadzieję, że czekaliście z niecierpliwością na wizytę naszego wyjątkowego gościa. I tak oto, moi drodzy, rozpoczynamy, rozpoczynamy wielki finał Moto Mikołajek dwa tysiące dziewiętnaście po raz kolejny w Jaśle, więc moi drodzy, czekamy, czekamy, aby jeszcze święty Mikołaj przywitał się z wszystkimi tymi, którzy właśnie czekali na jego przybycie do e, Jasła. Mikołaju, zapraszamy serdecznie. Witamy, witamy, moi drodzy, i proszę bardzo, raz jeszcze gorące, głośne brawa dla naszego wyjątkowego gościa, święty Mikołaj jest już razem z nami. Witamy cię gorąco, witamy cię serdecznie.
Witam, witam. Dzień dobry, dzień dobry w tym pięknym mieście Jaśle. Jest mi naprawdę niezmiernie miło, że po raz kolejny dostałem szansę tutaj z wami się spotkać, że możemy sobie porozmawiać. Że, no bra- gdzie są brawa?
Że zorganizowała po raz kolejny tak piękną imprezę. Będziemy sobie jeszcze tutaj rozmawiać i dziękować tym moim moto Mikołajom, którzy też włożyli masę pracy, masę trudów, żebyście mogli dzisiaj tutaj być i odbierać te piękne prezenty, które dla was zostały przygotowane. Moi drodzy, no cóż, rok szybko mija. <clears throat> Mam nadzieję, że przez ten rok dużo się tutaj u was działo. <clears throat> To już wiek. Niektóre dzieci widzę, że urosły. Dziewczynki zapuściły długie warkocze, niektóre malują paznokcie. W związku z tym myślę, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Ludzie uśmiechnięci, więc chyba jest fajnie, tak? Pani burmistrz, proszę tutaj do mnie, z łaski swojej, zapraszam serdecznie. Jeszcze raz, jeszcze raz dziękuję serdecznie za zaproszenie, że po raz kolejny mam przyjemność wielką i zaszczyt gościć tutaj.
Szanowni Państwo, drogi Mikołaju, to ja Ci dziękuję, że nie zapomniałeś o najmłodszych mieszkańcach naszego miasta i jesteś tu dzisiaj z nami. Ja wiem, że bardzo mocno pracujesz już od szóstego stycznia, od szóstego grudnia, ale musisz nasze dzieci tutaj um, zachęcić do tego, żeby razem z nami świętowały, bo oprócz tego, że będą cudowne prezenty, no i oczywiście będzie Święty Mikołaj, to jeszcze, Szanowni Państwo, mamy dla tych, którzy troszkę chcą się rozgrzać herbatkę. Zapraszamy na, na, na kubeczek ciepłej herbatki dla zmarzluszków. Będzie mnóstwo śpiewania. Wspaniałe raptory zajechały, to są potężne samochody właśnie po to, żebyście sobie mogli z nimi też zrobić piękne zdjęcia. No i będzie dużo śpiewania, dużo kolędowania, będzie po prostu piękna, cudowna atmosfera, która, mam nadzieję, wielkimi krokami wprowadzi nas w święta. To co, Mikołaju, jesteś gotowy na nasze dzieciaki?
Oczywiście. Dziękujemy pięknie za te miłe słowa. Więc to będziemy pomału zaczynać? No to się cieszę bardzo z tego powodu. Słuchajcie, ale zanim zaczniemy, to jeszcze podstawowe pytanie. Ja w ogóle teraz będę udawał, że nie widzę, a wszyscy podnoszą rękę, którzy napisali list do Mikołaja. No widzę, że z tej strony chyba więcej, z tej troszkę mniej, ale chyba... A czego ta starsza pani tam podnosi rękę? Też pisała list? Fajnie, żartowałem. Słuchajcie, te wszystkie listy były skrupulatnie zbierane przez moje elfy. Czytaliśmy to wszystko, spisywaliśmy i dopiero potem był kłopot. Co z tym wszystkim zrobić? Gdzie po te prezenty jechać? Za co te prezenty kupować? Wiecie, że Mikołaj ma ograniczone możliwości. Nie wszystkie banki chcą dawać kredyt.
Po tych ostatnich aferach, ale jakoś żeśmy poradzili. Chcemy, chcemy, żeby każde dziecko chociaż jeden upominek dostało. I w związku z tym myślę, że dzisiaj tutaj nie będzie takiej osoby, szczególnie z tych młodszych dzieciaczków, z tej młodzieży lekko starszej, że nie otrzyma żadnego prezentu. Ja u wielu z was byłem już w domach wczoraj, przedwczoraj, u niektórych może będę nawet jeszcze jutro, bo niewykluczone, że jeszcze jutro te ostatnie paczki będę rozdawał, dlatego czekajcie cierpliwie. I jeśli u kogoś jeszcze nie byłem, to niech dyskretnie rano zaglądnie pod poduchę, albo pod kołderkę, albo koło łóżeczka. I wtedy zobaczymy, czy jest ten prezent, czy nie. Ale jeśli ktoś był bardzo niegrzeczny, w co w ogóle nie dopuszczam tej myśli do siebie. Bo w Jaśle są wszystkie dzieci grzeczne, prawda? A jak bardzo? No to cudownie. No to myślę, że wszystkie otrzymają.
Mikołaju, Mikołaju, witamy Cię raz jeszcze serdecznie, gorąco, ale tutaj pani burmistrz powiedziała, że mnóstwo śpiewania będzie, a w Jasielskim Domu Kultury są takie fajne dziewczyny, które trenują pod bacznym uchem pani Ewy.
O!
I drogie dziewczyny, zapraszamy Was teraz tutaj na scenę, bo na początek, Mikołaju, żeby Ci się miło tutaj w Jaśle przebywało, e, będziesz mógł wysłuchać tych młodych e, wokalnych talentów. Więc e, Mikołaju, słuchaj, oddaję Ci teraz mój mikrofon, bo jeszcze kiedy dziewczyny skończą, to wiem, że macie przygotowany specjalny numer, który wykonacie tutaj z naszymi e, młodymi artystkami na tej e, scenie. Więc moi drodzy, gorące, piękne brawa dla młodych artystów, którzy tutaj w Jasielskim Domu Kultury cały czas właśnie trenują swoje wokalne możliwości. A taki koncert jak dzisiaj ze Świętym Mikołajem, oj, w Jaśle zdarza się tylko raz do roku. Święty Mikołaju, dla Ciebie mikrofon jeszcze.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Zapraszam tutaj młode artystki. Proszę bardzo, proszę. Widzicie Państwo, że